Biblioteka Wydziału Farmaceutycznego Gdańskiego Uniwersytetu Medycznego ma siedzibę w budynku Wydziału Farmaceutycznego, który stoi u zbiegu Alei Generała Józefa Hallera i ulicy Adama Mickiewicza w dzielnicy Wrzeszcz Dolny. Nasza czytelnia znajduje się na pierwszym piętrze za dziekanatem. Na korytarzu stoją gabloty, w których prezentujemy najnowsze publikacje pracowników wydziału. Czytelnia jest czynna od poniedziałku do piątku w godzinach od dziewiątej do szesnastej. Biblioteka Wydziału Farmaceutycznego udostępnia na miejscu w czytelni specjalistyczne książki i czasopisma, między innymi z botaniki, biochemii, biologii, bromatologii, chemii, farmacji, farmakologii, kosmetologii i toksykologii, a także prasę codzienną. Mamy dostęp do baz danych bibliograficznych i pełnotekstowych oferowanych przez Bibliotekę Główną. Szczególnie polecamy najnowsze elektroniczne wydania Farmakopei Amerykańskiej i Farmakopei Europejskiej. Posiadamy jednostanowiskowy dostęp do bazy prac magisterskich i licencjackich Gdańskiego Uniwersytetu Medycznego. Opracowujemy na bieżąco bibliografię publikacji pracowników naszego wydziału. Wszelkie informacje o naszej bibliotece znajdziecie na stronie biblfarm kropka gumed kropka edu kropka p l. Serdecznie zapraszamy do naszej biblioteki. Przy okazji zachęcamy do odwiedzenia ogrodu roślin leczniczych otaczającego Wydział Farmaceutyczny, który zachwyca pięknem roślinności i barw o każdej porze roku.